Mam nadzieję, że podobał Ci się ten materiał i dzisiaj podzielę się z Tobą garścią informacji, które wyniosłem z tej produkcji i które mogą być dla Ciebie pomocne. Pierwsza rzecz to sprzęt. Nagrywałem wszystko Lumixem GH5, miałem do dyspozycji obiektyw Sigma 18-35 mm oraz Olympusa 40-150 mm. Z oświetlenia używałem Nanlite'a FS-300 z parabolicznym softboxem 90 cm, ale myślę, że w przypadku takiego wideo produktowego lepszym rozwiązaniem są softboxy prostokątne, jeżeli myślisz o tym temacie tak długoterminowo. Kolejne lampy to panele LEDowe Yongnuo i niezwykle przydatna okazała się Blenda 5 w 1, w której wykorzystałem srebrną stronę, aby odbić główne światło. Do stworzenia pierwszego ujęcia wykorzystałem to, że Nanlite FS-300 tak powoli się rozkręca, co dało mi fajny taki opener całego materiału. I tutaj od razu przechodząc do kwestii oświetlenia, jest to niezwykle ważna sprawa w przypadku wideo produktowego. Ja swoją lampą byłem w stanie oświetlić tylko jakby jedną część tej puszki, dlatego też wspomniałem wcześniej o blendzie, którą wykorzystałem, którą położyłem na drugiej stronie. Dzięki temu główne światło zostało od niej odbite i fajnie została ta druga strona puszki wypełniona, co dało naprawdę bardzo fajny efekt. Dalej pozostając w temacie oświetlenia, to warto bardzo dobrze oświetlić green screena czy też blue screena, jeżeli zamierzasz usuwać później tło. Nawet jeżeli nie zamierzasz usuwać tego tła, to tak jak w tym przypadku dodałem tutaj za puszkami oświetlenie, chociaż później tło nie było usuwane, co fajnie wyodrębniło te całe moje produkty z tego tła, dało taki efekt pop. Warto mieć do dyspozycji kilka kolorów tła. Ja na początku miałem tylko green screena i bardzo szybko zaopatrzyłem się również w blue screena, ponieważ puszki, które nagrywałem, miały bardzo dużo zielonych elementów i one znajdowały się na obrzeżach, więc później nawet maskowanie tego w postprodukcji nie wchodziło w grę, ponieważ gdy puszka się obracała, no to gdzieś tam niesymetrycznie czasem latała i było to wręcz niemożliwe, dlatego przy tych zielonych elementach wykorzystałem blue screena, a nawet przy tej puszce, która ma i niebieskie, i zielone elementy, wykorzystałem różowe tło i wszystko zagrało później w postprodukcji bardzo dobrze. Warto również oddalić tło od nagrywanego obiektu, ponieważ jeżeli dobrze oświetlimy tło, to może ono odbić swój kolor na nagrywany produkt, no i wtedy mamy niemiłą niespodziankę w postprodukcji. Jeżeli będziemy chcieli usunąć tło, to może okazać się, że właśnie usuniemy też elementy z naszego nagrywanego produktu.
Podczas samego nagrywania używałem wysokich wartości przysłony, nagrywałem wszystko w 50 klatkach z wyjątkiem kilku ujęć, w których zależało mi na większym slow motion i te ujęcia zostały nagrane w 125 klatkach. Sam nagrywany produkt starałem się uchwycić trochę z dolnej perspektywy, co daje optyczne wrażenie potęgi tego produktu, że on jest dużo większy, dużo ważniejszy. To trochę tak, jakbyśmy nagrywali talking heada od dołu i wtedy widz ma wrażenie, że trochę go przytłaczamy i jesteśmy trochę ponad nim. Zależało mi, aby na tym etapie nie inwestować jakichś dużych pieniędzy w dodatkowy sprzęt, dlatego na przykład ten talerz obrotowy kupiłem na AliExpress za około 80 zł. Myślę, że można również poeksperymentować z innymi jakby obrotowymi rzeczami, ale myślę, że taki sprzęt, choćby najprostszy, który będzie obracał produkt za nas, to jest na pewno dobra inwestycja i o wiele mniej przy tym wszystkim się natrudzimy i będziemy mogli skupić się w pełni na samym nagrywaniu. Warto również zwrócić uwagę na wszystkie szczegóły, takie jak w tym przypadku zwilżenie tych puszek takimi drobnymi kropelkami, czy też jak w przypadku tych zbliżeń, gdzieś tam zlatujące krople. Myślę, że w finalnym projekcie robi to ogromną robotę. Etap postprodukcji to niewątpliwie miejsce, gdzie można uruchomić swoją kreatywność i z jednego ujęcia zrobić kilka różnych ujęć zupełnie różniących się od siebie i zupełnie inaczej wyglądających. I to, co Ci mogę powiedzieć, to na pewno to, że nawet w takim krótkim materiale 10-sekundowym wszystko ma swój wstęp, ma swoje rozwinięcie i ma swoje zakończenie. W przypadku tego materiału mamy ujęcie otwierające, później przedstawiony jest każdy smak z osobna, później następuje gdzieś otwarcie puszki. Jeszcze myślę, że mógłbym się pokusić o pociągnięcie tego dalej i wlanie na przykład tego do szklanki, pokazanie bąbelków, pokazanie koloru napoju i tak dalej. I później mamy ujęcie zamykające, pokazanie produktu w całej okazałości. Cały proces montażu, który tutaj się znajduje, wszystkie maskowania, cięcia, usuwania tła i tak dalej, to jest temat na zupełnie inny materiał, ale chcę tutaj też powiedzieć, że obok samego montażu warto również zwrócić szczególną uwagę na efekty dźwiękowe, z którymi finalny materiał prezentuje się o 100 razy lepiej. Myślę, że warto spróbować swoich sił w takim wideo produktowym, zwrócić szczególną uwagę na oświetlenie, zaplanować wszystkie kadry, nagrywać, wprowadzać poprawki, wyciągać wnioski. A z mojej strony w tym temacie to wszystko. Mam nadzieję, że znalazłeś coś dla siebie w tym materiale i do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć!